No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Znowu pole i znowu to szczęśliwe, kapuściane, denarowe pole. Znowu je robię, bo tutaj jeszcze jest sporo do przejścia po bronowaniu. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to serdecznie Was na niego zapraszam, żebyście obejrzeli, zobaczyli, co ostatnio tutaj wyszło. Tylko tam bardziej u góry tego pola. Dzisiaj sobie zrobię dolną część, tutaj bliżej tych łąk. Także to pole jeszcze jest na kilka razy do przejścia, jest gdzie chodzić i jest co tutaj szukać, bo wiele rzeczy ciekawych wychodzi. Także co? Nie przedłużam, subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę po sobie, piszcie komentarze dla zasięgu tego filmu i lecimy z tym tematem. Pierwszym fantem jest dupka od baterii, nic ciekawego, sygnał fajny 22-23 i lecimy dalej. No i mamy po 10-15 minutach pierwszy lepszy sygnał i no nie wiem, czy tam coś widzieliście, bo mi odbija to światło na wyświetlaczu, ale mamy monetkę, pierwszą dzisiaj monetkę. Zapewne będzie to boratynka, bo już na taką się zapowiada. Trochę zajechana i sporo tego osadu na niej jest, ale dajcie mi chwilę, oczyszczę i wam się włączę. No i powiem wam, że kiepski stan monety, tak jak widzicie zresztą to teraz. Nie wygląda to najlepiej. Chyba będzie boratynka, pewności nie mam, ale no cóż by innego mogło być. Jeśli uda mi się coś z tą monetą zrobić, no to wstawię wam z prawej strony, jeśli nie wstawię, no to po prostu nic mi się nie udało już z niej wyciągnąć. No lecimy dalej. Długo nic, puste przejścia. Tak sobie chodzę teraz wszerz pola. A tu teraz takie coś wyszło, nie wiem co to jest. Dosyć grube. Taka jakby kokardka. Dziurka tu i tu. Także nie wiem. Nic bardzo ciekawego, ale kolejny jakiś tam fancik jest, także lecimy do następnego dołka, oby ciekawszego. No i Simplexik wyniuchał. Idę coraz bardziej w górę tego pola, od dołu w górę i coraz lepsze fanty wychodzą. Tym razem mamy taką bardzo cieniutką monetę. Do jakiejś kropki. To taka kreska, jakby tutaj był ten otok już tej monety, jakby była tak wybita krzywo. <clears throat> Cieniutka, no ale miedziana, nie srebrna. W każdym razie, no coś dziwnego, nie wiem, czy to boratynka. Jeśli boratynka, to bardzo możliwe, że bardzo, ale to bardzo prymitywne wykonanie falsyfikatu, których było więcej chyba nawet niż oryginalnych bitych w mennicach państwowych. Także, cóż, spróbuję to oczyścić i wrzucę wam fotkę z prawej strony, jeśli coś wyjdzie, cokolwiek tutaj widać, ale nie za wiele. Lecimy dalej.
Jeszcze pomyślałem, że wam się włączę na chwilę. Zobaczcie, jak ta moneta teraz wygląda. No bardzo dziwnie, widać takie ewidentnie kropki na niej. Na pierwszy rzut oka można odnieść wrażenie, że ona była wybita na tym jednym krążku kilka razy. Czyli raz tutaj, gdzie widzicie, przez pół monety leci jakby rant. Później tutaj z prawej strony. A później jeszcze tutaj gdzieś widziałem, o tak jakby całą górę skosić. No także dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy to jest boratynka. Pewnie tak, pewnie właśnie jakiś falsyfikat. Z drugiej strony nic za bardzo nie widać. No ale ciekawe naprawdę. Na żywo to też bardzo ciekawie wygląda. A teraz taka mini łuska. Mało rzeczy ciekawych na razie wychodzi, więc nie mam co pokazywać, więc chociaż tyle wam pokażę. No, ale już jestem w połowie tego pola. Ładne widoczki. Słońce naprawdę dzisiaj daje. Aż ciepło. No ale dobrze, w końcu wiosna. Lecimy. No i na denarowym polu mam przepiękny sygnał właśnie na denara. To już nie pierwszy raz, kiedy nagrywam taki sygnał, ale no za którymś razem, kto wie, może i wyjdzie. Także tak jak widzicie, bardzo króciutki sygnał, który od razu rozpoznaje, że jest na samym wierzchu. Także zaraz sobie to sprawdzimy, nie będę nadkopać, bo to później ciężko jest znaleźć. Znaleźć i znalazłem. Patrzcie na to. Będzie denarek. Kurde, no. Dzisiaj już drugi raz chyba nagrywam takie coś. Oczywiście no później wam tego nie wstawiam, no nie będę pokazywać jak kawałek blaszki czy polmosa kopię. Ale tu widzę, piękna jest ta korona, ale chyba trochę inna, to już nie będzie Władysław Warneńczyk, tak mi się wydaje. Może i się mylę, bo tam różne były typy. Musiałbym sprawdzić później typologię tych denarów, ale widzę nawet po orzełku, że no jest trochę inny. Przynajmniej takie sprawia wrażenie. Także no, naprawdę piękny. Zobaczcie, jaki ładny ten denarek. Dopiero coś z ziemi wyciągnięte, a tak pięknie wygląda. Już się błyszczy, to srebrzenie zostało. Taki stan na polu znaleźć. No, <laughs> to jest naprawdę mega. Kurde, ale strzał. No i co ja wam mogę powiedzieć? Znowu to zrobiłem, znowu znalazłem denara. To jest naprawdę, no, coś pięknego znaleźć taką monetę. Co tu więcej mówić? Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. Kolejny raz żydzę, ale przy denarach sobie mogę na to pozwolić. Także zostawiajcie łapki w górę, bądźcie na bieżąco z moimi filmami. Ja oczywiście wam pokażę tutaj z prawej strony, jak go oczyściłem produktami ze sklepu agoranum.pl. Link do tego sklepu macie w opisie tego filmu. Oczywiście wstawię wam tutaj na dole też identyfikację tej monety, czy to jest na pewno Władysław Warneńczyk, czy może nie, bo jednak typologia denarów niewiele się różni, naprawdę to jest tam jakiś szczegół w koronie.
Trochę orzełek inny i może być już zupełnie co innego, także ja to przebadam sobie na spokojnie, później napiszę wam i co, oglądajcie do końca. Czego jak czego, ale akurat ołowiu to mam aż nadto na tym polu. Bardzo dużo takich dużych stopków wychodzi na polu. Naprawdę sporo i kulek, i stopków. No i mamy w końcu coś innego niż te boratynki, ołów i inne polmosy. Mamy grosza międzywojennego. No pięknie, grosik to jest grosik. Międzywojnie to międzywojnie, wiadomo, poszukiwacza zawsze to cieszy. Piękne monety. Ten też w ładnym bardzo stanie jest, już widać. O, orzełek. Fajnie tutaj już słońce odbija, także jest fajna monetka, jest jakiś tam fancik kolejny, może jakichś niesamowitych strzałów dzisiaj nie ma, no oprócz oczywiście tego denara, ale regularnie coś wychodzi z tego pola, które jest przechodzone w każdym miejscu, a mimo to dalej fanty wyskakują. Lecimy dalej. Ostatnio mam szczęście do innych rzeczy niż monety, guziki i tak dalej, ale do sporo większych jakichś ozdób i tego typu przedmiotów. I tym razem mam takie coś. Piękna zieleń. To nie jest jakiś tam urypek końcówki czegoś czy coś w tym stylu. To jest z każdej strony równe, tak jak widzicie, o. Tak to wygląda. Ciężkie. Nie wiem, czy to może mosiądz, czy jakiś brąz. Już chyba brąz niż mosiądz. No nie mam pojęcia, ale jeśli macie jakąś sugestię, co to może w ogóle być, to będę wam bardzo wdzięczny za pisanie komentarzy na ten temat, bo ja nie mam pojęcia, co to może być. Ale wygląda ciekawie, także do następnego dołka. No i słuchajcie, kolejny fancik. Bardzo, bardzo szkoda, że zgięty, ale spróbuję go w domu wyprostować. Się trochę pobawię. W każdym razie jest szkaplerzyk. A, pisze szkaplerz. No. Gruby ten medalik, także trochę bardziej taki konkretny, że tak powiem. Szkoda, że zgięty, ja tego nie zgiąłem na pewno, bo ledwo co butem odgarnąłem ziemię. W każdym razie kolejny fancik i znowu medalik. No ostatnio mam naprawdę szczęście do dewocjonali jak nigdy wcześniej. Co wypadł, to jakiś medalik czy coś podobnego wychodzi, także fajnie. Kolejny fancik i lecimy dalej. Jeszcze pokrążę tutaj koło tego słupa, tu zawsze fanty są, zawsze coś wychodziło, także teraz wychodzi, może jeszcze coś wyjdzie. No dobrze, moi drodzy, obiecałem robić podsumowania, no to się w końcu za to zabiorę. Dzisiaj wypad, ile chodziliśmy? 2,5 godziny?
No jakieś można powiedzieć 2 do 3 godzin z przerwami, bo tutaj jeszcze wujek zaszedł, a to coś, jeszcze te <laughs> przerwy robiło, także 2 uczciwe godziny bym powiedział, trochę śmieci, mniej niż zwykle, ale pole przechodzone, także te śmieci już jest ich coraz mniej. No i fancików, których ciągle nie brakuje. Ten przedmiot, który mnie ciekawi, ale nie mam pojęcia co to jest. Kolcok, jeszcze takie coś, także z tych rzeczy nic ciekawego. Oczywiście wyszło też grosik międzywojenny, także fajnie. Dwie boratynki. To oczywista oczywistość na tym kanale, chociaż co do tego to jeszcze nie jestem taki pewny. Szkaplerzyk. Zobaczymy, czy uda mi się go wyprostować później. No i fant dnia i fant kolejnego wypadu, czyli przepiękny denar. Nie wiem jeszcze czyj, czy Władysława Warneńczyka, chyba nie, nie jestem przekonany, bo poprzednie kopałem wyglądały nieco inaczej, ale może się mylę. Także co? Kończę na dziś. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!